Cześć, witajcie, z tej strony Huhuszek. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę wam, jak mieć modulator głosu, jak zainstalować. Mogę to wam to pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj wchodzimy sobie w to i tutaj na przykład mamy różne głosy, ja wam pokażę przykładowo.
No teraz mnie słyszycie właśnie w taki sposób.
Teraz mnie słyszycie jako taki dzieciak.
Teraz jako taki robot. Tutaj jeszcze mam taki fajny, nie wiem jak to nazwać, ale... No ogólnie więc to tak wygląda mniej więcej. E, Tu możecie sobie po prostu też sterować.
Też sterować.
Teraz mam taki niski głos, teraz mam taki
Teraz mam taki niski głos.
Teraz mam taki coraz wyższy.
coraz wyższy. No i to tak wygląda. Ale co najpierw zrobić, żeby to zainstalować? Wchodzimy sobie w Operę. No i tutaj wpisujemy Clown Voice Changer i klikamy. Tutaj klikamy pierwsze. Następnie otworzy Wam się taka strona. Tutaj będziecie mieli jakieś różne reklamy, ale tutaj nic nie klikajcie, tylko tutaj u góry klikamy sobie. I tutaj tak. I tutaj, słuchajcie, instalujecie na taką wersję, jaką macie po prostu komputer lub laptop. Jeżeli macie sześćdziesięcioczterobitową wersję, to sobie pobieracie na tą wersję. Jeżeli macie trzystodwubitową wersję, no to sobie pobieracie na trzystodwubitową wersję. To już po prostu sobie musicie sprawdzić w informacjach na komputerze. No i sobie klikamy, żeby to pobrać, zapisz. Tutaj wchodzimy, next. I tutaj instalujemy. Tu będzie nam się next, finish i będziecie mieli. I teraz tak, wchodzicie w to i tak. Tu będziecie mieli coś takiego. To musicie po prostu, klikamy włącz, następnie znowu tak klikamy, potem, yy, potem klikamy ustawienia i tu ustawiacie sobie swój mikrofon, jaki, jakiego używacie, po prostu klikacie. Następnie wchodzicie i ustawienia ten i po prostu macie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał.
Jeżeli chcecie więcej takich poradników, to piszcie.